Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody, a o poranku bardzo dużo słońca prawie w całym kraju, ale to oznacza również, że ta temperatura jest nieco niższa. Aktualnie jedenaście stopni wskazują termometry w Jeleniej Górze, na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie siedemnaście, lecz tam zdecydowanie większe zachmurzenie pojawia się. Będzie to korzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Na północnych obszarach e, mogą te warunki poprawić się do, pogorszyć się do obojętnych, ale nadal, proszę Państwa, dzisiaj naprawdę bardzo dobra pogoda. Kolejne informacje już niebawem. Do zobaczenia. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Witam się z Państwem w ten piękny, słoneczny poranek. Dzisiaj aura będzie nam sprzyjać, temperatura wzrasta, na niebie będzie pojawiać się coraz więcej słońca. To bardzo dobre informacje po tych deszczowych dniach. Ja zapraszam Państwa już teraz na przegląd regionów i spójrzmy, gdzie jeszcze troszeczkę cierpliwości e, powinniśmy mieć, bo kolejne dni to jednak będzie dominacja układu niskiego ciśnienia, a więc oznacza to, że miejscami będą pojawiać się opady deszczu, ale spoglądamy dalej w horyzont i już na horyzoncie widzimy sierpień i w drugim tygodniu sierpnia już ta pogoda będzie bardzo wakacyjna, bardzo letnia. Oznacza to oczywiście słońce przez kilka dni, no i wyższą temperaturę. Na teraz o pogodzie to wszystko. Do zobaczenia niebawem. Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody, a wzrost bezpośredniego promieniowania słonecznego do powierzchni Ziemi stymuluje wytwarzanie endorfin, a więc hormonów szczęścia. Chyba każdy z nas jest w stanie to potwierdzić, że gdy świeci słońce, nasze samopoczucie jest lepsze. Potwierdzają również to dane Biometeo, gdzie o poranku na przeważającym obszarze kraju pogoda korzystnie wpływa na nasze samopoczucie. Temperatura wzrasta, bo sam poranek miejscami był jeszcze rześki i chłodny, to teraz w słońcu jest bardzo przyjemnie i dzisiaj będziemy odczuwać komfort termiczny, bo temperatura będzie wysoka, ale nie będzie zbyt wysoka. Zatem zapraszam Państwa już teraz na przegląd naszych map pogodowych i sprawdźmy, jaka sytuacja będzie dzisiaj w kraju, bo też będę mieć dla Państwa porcję ostrzeżeń, bo będą miejsca, gdzie może zaskoczyć nas przelotny deszcz. Warto dzisiaj korzystać z tej pięknej, spokojnej pogody. Na teraz to wszystko, do zobaczenia niebawem. Pecka, dzień dobry, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. To piękny poranek z pytaniem na śniadanie. Słońce, komfort termiczny, e, witaminy w kuchni, jagody, antyoksydanty, wzruszające tematy, ale także inspirujące. Pogoda dzisiaj sprzyja właśnie, by skorzystać dobrze z dnia, by dobrze go rozpocząć. Więc ja zapraszam Państwa już teraz na przegląd naszych dzisiaj bardzo aktywnie spędzić czas albo chociaż wyjść na świeże powietrze i skorzystać z tego słońca, bo dzisiaj będzie go sporo. A jak słońce, to endorfiny, witamina D, a więc wszystko to, czego potrzebujemy. Ode mnie to o, pogo- o pogodzie to wszystko na dzisiaj. Życzę Państwu wspaniałego dnia. Do zobaczenia.